To było gorące popołudnie i wieczór. W szkole podstawowej numer jeden zwolennicy funkcjonowania jedynki dyskutowali z władzami miasta, które mają plan jej zamknięcia. Głos zabrali radni oraz po raz pierwszy dyrektorka jedynki Kinga Karaś. Tuż przed spotkaniem na prezydenta czekała pikieta obrońców szkoły. Decyzje będą zapadać podczas sesji trzynastego lutego. Część radnych biorących udział w spotkaniu już zadeklarowała, jak będzie głosować. Przeciw likwidacji jedynki będą między innymi Ewa Rosik i Zenon Jóźwiak z Prawa i Sprawiedliwości, Angelika Szkudlarek-Kuźniak oraz Łukasz Borowiak z klubu Łączy Nas Leszno. Wiele argumentów, jakie padały ze strony rodziców, są już znane opinii publicznej. Informujemy o tym od momentu pojawienia się informacji o zamiarze zamknięcia szkoły. Głównie chodzi o realizowany w jedynce program Budzącej się Szkoły, który odchodzi od tradycyjnych, przestarzałych zdaniem zwolenników metod nauczania, jak na przykład system oceniania, i jest bardziej nakierowany na ucznia. Emocjonalna obrona zasad budzącej się szkoły mogła sprawić wrażenie, że metody stosowane w pozostałych dziewięciu leszczyńskich podstawówkach są złe. W ich obronie stanął były wieloletni dyrektor szkoły podstawowej numer dwanaście, a dziś radny klubu Łączy Nas Leszno Ireneusz Matłoka.
Każdy z nas, dyrektorów, dba o każde jedno dziecko. Więc proszę, nie porównujcie szkoły. Jesteście dobrą szkołą, wspaniałą szkołą, ale w ten sposób, jeżeli porównujecie, to skłócacie środowisko szkolne. Proszę, abyście tego nie robili. Dziękuję.
Za powstanie takiego wrażenia przepraszała Agnieszka Ptaszyńska, jedna z najbardziej aktywnych inicjatorek protestów w obronie szkoły.
Bardzo Państwa przepraszam za to, za to, że porównałam szkoły. Zrobiłam błąd. Ja się do tego błędu przyznaję. Użyłam złych słów.
Po raz pierwszy od wybuchu konfliktu publicznie głos zabrała dyrektorka szkoły podstawowej numer dwa, do której w przypadku likwidacji ma trafić część uczniów jedynki razem z całymi klasami i wychowawcami.
W każdej ze szkół podstawowych w Lesznie realizujemy różnego rodzaju programy. Państwo nie wiecie jakie, bo nie macie tam swoich dzieci. I mówienie, że S P jeden realizuje program kuratoryjny, jest nieprawdą, bo my też go realizujemy. Mówienie, że Państwo jesteście budzącą się szkołą, okej, macie na to papier, ale my niektóre elementy też realizujemy z tej budzącej się szkoły. Realizujemy różne programy, oceniamy różnie. Nie mamy przerw dla maluchów. Wszystkie, niektóre te elementy, nie mamy dzwonków dla maluchów. Wszystkie te elementy budzącej się szkoły w każdej szkole Państwo znajdziecie.
A ocenianie, bo Państwo mówicie, że dzieci są nieoceniane. Czy jak dziecko dostanie ze sprawdzianu sześćdziesiąt pięć procent, to on nie wie, co to jest za ocena? Jesteśmy oceniani, proszę Państwa, całe życie. Od urodzenia skala Apgar, przypominam. I czy to będzie cyfra, czy to będzie procent, czy to będzie buźka, czy będzie wspaniale, bądź postaraj się, to jest ocena. Tylko różni się wskaźnikiem.
Przeciwniczka likwidacji S P jeden argumentowała wyższość systemowych rozwiązań budzącej się szkoły jako całości, nie tylko jej elementów stosowanych w innych szkołach.
Weszli do systemu budzących się szkół. To jest ewolucja. Sami nauczyciele, sami rodzice mieli pełno strachów z tym związanych. Dyskutowaliśmy o tym dużo. I mimo tego, mimo tego strachu właśnie, który odczuwamy, podjęliśmy to ryzyko, weszliśmy i jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby obronić S P jeden jako całość, jako spójny system, który w większości elementów, a docelowo we wszystkich, będzie realizował założenia, na których nam zależy. Nie tylko w poszczególnych elementach. To jest ta różnica.
Głos zabrała także dyrektorka szkoły podstawowej numer jeden Kinga Karaś, która do tej pory nie komentowała konfliktu.
Szkoła, w której pracuję od ponad dwudziestu lat, jest dla mnie drugim domem. I Państwo wiecie, że angażuję się sercem w wiele spraw, wiele inicjatyw i jestem zawsze do, dla Państwa, dla dzieci. E, sytuacja, która jest przedstawiona tutaj przez panów prezydentów, nie ukrywam, jest dla mnie e, bardzo szokująca, bo tak naprawdę dopiero w tym roku dowiedziałam się, że ten niż jest tak olbrzymi. I zastanawiam się, czy wcześniej były takie analizy robione, czy nie i dlaczego teraz z tym się borykamy. Przez lata wiedzieliśmy o tym, że w naszej szkole jest mniej dzieci, raz jest więcej, ale zawsze udawało nam się utrzymywać tyle oddziałów, ile mamy teraz. I dlatego y, trudno mi jest wypowiadać się w tej kwestii, ponieważ serce mówi jedno, rozum mówi drugie. Tak to wygląda.
Odłożenie w czasie decyzji o likwidacji S P jeden proponowała Agnieszka Kochanek. Prezydent Grzegorz Rusiecki nie przyjął tej propozycji, mówiąc, że jedną z największych krzywd wyrządzanych jedynce była ciągła niepewność szkoły. Przypomnijmy, poprzedni prezydent Łukasz Borowiak chciał ją zlikwidować. Prezydent został zapytany, czy chce przejść do historii jako likwidator budzącej się szkoły.
Gdybym miał przejść do historii, to chcę przejść do historii jako prezydent odpowiedzialny.
I możemy rozmawiać o wielu różnych aspektach tej sytuacji. To, że w Państwa są emocje, ja je absolutnie rozumiem. To, że jesteście Państwo przeciwni, ja to jak najbardziej rozumiem. Gdybym zaproponował każdą inną szkołę w Lesznie, spotkałbym się z taką samą sytuacją jak tutaj. Z ludźmi, którzy powiedzieli, panie prezydencie, my też z jakiegoś powodu wybraliśmy tą szkołę. Więc to, co mogliśmy wskazać, to najbardziej obiektywne kryteria. Najbardziej obiektywne. I stworzyć Państwu takie warunki, żeby ta zmiana jak najmniej dotknęła dziecko.
Ostatecznie decyzja w sprawie S P jeden zapadnie na sesji trzynastego lutego. Prezydent Grzegorz Rusiecki ma większość w dwudziestotrzyosobowej Radzie Miejskiej.